Wyskakuje błąd zero pięć P zero pięć trzydzieści, czujnik ciśnienia klimatyzatora. Jest status obecny. Nie da się go skasować, właśnie przed chwilą go skasowałem. Jest nadal. I ten czujnik jest tutaj od strony pasażera, tu na winklu auta. O, jest tutaj, to już nie ma takiej osłony, powinno być, z tego co pamiętam chyba. I to jest ten zaworek. On tu jest na kostkę. Tu już kable przejrzałem. Wszystko jest ok, nie widzę tutaj żadnej śniedzi. Ani w kostce, ani w nim. I on jest tutaj na klucz czternastkę. I jego się odkręca, tam jest zaworek i gdy go odkręcimy, nie ucieknie nam czynnik, więc możemy go odkręcać. Tylko uważamy, nie zakładamy klucza i ciągniemy, bo możemy gdzieś ten wąż ukruszyć tu. I jak będziemy na siłę ciągnąć, trzeba sobie jakoś trzymać to i zrobić to z głową, bo jak jest mocno dokręcony, możemy tu założyć klucz, pociągniemy i tu się gdzieś może coś ukruszyć. Nie powinno, ale lepiej być ostrożnym. I tutaj normalnie klucz zakładamy i go wykręcamy. Jak widać, tu klucz podchodzi śmiało i sobie to, no muszę to przytrzymać, ale o nie, poszedł, tu poszedł lekko akurat. I tu jest zaworek, coś ala taki przy wentylku dokoła. Wiadomo, że inny, ale na, na tej zasadzie, że tu naciskamy, bo tu jest nabity układ akurat w tym samochodzie. O, to uszczeleczka też. I ją po prostu tak go wkręcamy, to naciska ten zaworek powoli i wtedy mierzy ciśnienie. A jak gdy go wykręcimy, to trzyma ciśnienie. Tu gdzieś jest na nim numer. O, ciężko czytelny, ale no to akurat w tym egzemplarzu jest taki, w innym egzemplarzu będzie inny. Ciężko odczytać, bo tak jakby trzy liczby w środku są takie zmiażdżone jakby. Według mnie jest pięć jeden siedem sześć osiem dwa osiem osiem. Dobra. Więc zakładamy drugi i mam nadzieję, że błąd zniknie.
Tak, na drugim jest pięćset siedemnaście sześć osiem dwa osiem osiem. Z tym, że w tym egzemplarzu, w innym egzemplarzu może być inny numer, więc najpierw sobie odczytać numer ze swojego, nie kupować takiego jak ja. Tutaj ten o-ring taki już jest zniszczony, więc założę nowy. Mam tutaj taki zestaw specjalnie takich właśnie do klimatyzacji. Ten chyba za gruby. Zobaczymy tego. I zakładam nowy. I zakręcamy nowy. Jest. Delikatnie jeszcze kluczem. Dobra, zapinamy kostkę i sprawdzamy. I jak widać, zmienił się status na przerywany, czyli czujnik powodował ten błąd. System sprawny. No i jak widać, błędy zniknęły, udało się je skasować, ale trzeba się też przyjrzeć instalacji, bo może gdzieś tam kabelek będzie urwany, czy coś w tym stylu. Nie gwarantuję, że to to będzie w innym egzemplarzu też uszkodzone.